Drodzy widzowie, dzisiaj ten, kto odgadnie więcej rzeczy, co jest drogie, a co jest tanie, wygrywa. A przedmioty będziemy odgadywać na ślepo. Dokładnie tak, z taką opaską. Kto zaczyna? Ja czy ty?
Ja.
Ty? Dobra. Wika, pierwsza runda. Przed tobą będą ręczniki. Jeden.
Ekstra.
Ekstra, jeden kosztuje 10 zł. Dla porównania drugi kosztuje 200 zł.
Super.
<laughs> Tylko może ja to odpakuję, żeby nie było, bo to jest nowiutko zapakowane. O Jezu, supeł zrobiłem. Masz dwa ręczniki. Zgaduj teraz, który uważasz, że jest drogi, a który jest tani.
Kurde, nie wiem.
Nie wiesz? Szybka decyzja, Wika. Jak uważasz, czy ten?
Ale ja nie wiem. Naprawdę, one są identyczne.
<laughs> Z tym, że jeden kosztuje 200 zł, a drugi kosztuje 10 zł.
Ale dotknij sobie je na ślepo, one są identyczne.
Spróbujmy to w łazience. Zmoczymy ci ręce i zobaczymy, jak wchłania wodę, co?
Nie.
<laughs> Nie, no dobrze, no to...
Ale one są identyczne.
Ostateczna decyzja.
Niech będzie ten.
Wikcia, ten?
Ale one są bez różnicy.
Naprawdę są bez różnicy? Czyli uważasz, że ten jest droższy?
Naprawdę.
No to ściągnij opaskę. Kochanie, wybrałaś źle, bo ten jest tani, ten jest drogi. To jest ręcznik z Hugo Bossa.
Ale on ma ten sam materiał.
No to widzisz, a to jest ręcznik z Hugo Bossa.
A tylko dlatego ma za 200 zł jest, bo jest to Hugo Boss.
Pierwsza runda źle, zobaczymy, jak teraz mi pójdzie.
Dwie poduszki do samolotu, czy tam do pociągu. Jedna kosztuje 75 zł, a druga kosztowała 5 zł.
Uff, ale jest różnica. To jest taka miękka bardziej, taka mięciutka jest w sumie. To się tak zakłada, rozumiem, bo to jest do samolotu.
Tak.
Okej, ale teraz tak się położę.
Ale ty właśnie się nie kładziesz, bo ty siedzisz.
No to dobra, no to mam coś takiego, to po prostu mi sobie tak zwisę, no.
Powinieneś usiąść na tym fotelu. No.
Dobra, uwaga, no i teraz co mi to ma robić, że to jest takie miękkie, tak?
No tak siedzisz, że masz tutaj głowę, możesz sobie oprzeć głowę, albo tu możesz sobie oprzeć głowę, albo tak sobie <laughs> możesz oprzeć głowę, albo tak, tak.
Dobra, już. Tu mi się lepiej siedzi, no i mi to spada, to jest beznadziejne. A to? Dziwne wygląda. Ale to też mi spada, to też jest beznadziejne, chociaż ma lepszy chyba materiał, tak uważam. To jest takie nawet, to jest takie... O, ale to się przynajmniej trzyma. No wiesz co? Teraz sam już nie wiem, bo tamto było miękciejsze, to jest twardsze, chyba twardsze będą lepsze, więc obstawiam, że tym razem to jest ta droższa rzecz, że ta.
No dobrze.
Ale mnie światło poraziło. To?
Tak, no zgasło, nie widzisz?
No widzę. No dobra, czyli mam punkt. Jej! Raz, dwa. W tej rundzie powiedziałem Wiktorii, aby zdjęła opaskę, bo bez tego nie będzie w stanie sprawiedliwie ocenić, co jest drogie, a co jest tanie.
Oho. Ale żeś mi wyzwanie dał.
<laughs> To jest pierwsza szminka, a tu jest druga szminka.
Co to za kolor?
Nie ma, żeby nie było, nigdzie tutaj...
Ale to jest bardzo ładny kolor.
Nigdzie, żeby nie było, tutaj nie jest napisane, jaka to jest marka, jaka to jest firma.
Tak, nie ma. Ale już mi wybrał kolor Barbie.
Naprawdę nie jest nigdzie. No co? Ładny.
Dobra, idę do łazienki w takim razie.
Okej, to idziemy. Jak oceniasz, Wikcia?
Ale dopiero się maluję nią.
Ojej. 15 minut później. Jestem ciekaw, czy tym razem zgadnie. Jeżeli zgadniesz, to będzie remis. Na ten moment.
No to jest słabo, powiem ci.
Tak?
Ciężko się nią maluje.
No ja nie powiem ci, ile ona kosztowała.
W ogóle pachnie jak to takie z dziecięcych zestawów makijażowych. Beznadziejne jest.
To sprawdźmy jak druga. Jest różnica? Czujesz jakąś różnicę, czy w ogóle?
Tak.
Tak? Okej, zobaczymy.
Ładny mam make-up.
Uuu, wow, Wika. Podpowiem ci tak, że jedna kosztowała 5 zł, a druga kosztowała 60 zł.
Ta kosztowała 5 zł na 100%. Jest ogromna różnica.
A ta czerwona kosztowała 60 zł, uważasz?
Tak, tak, może tyle kosztować.
No to ci powiem, że nie masz racji, Wika.
Serio?
Tak, czerwona kosztowała piątkę.
Nie wierzę ci.
No dobrze, masz rację, wygrałaś.
No ja nie wierzę, bo to jest diametralna różnica.
Zgadłaś dobrze. <laughs> Tak? No dobrze, no to ta różowa faktycznie kosztowała 5 zł, a ta druga kosztowała 62 zł dokładnie.
Tak. Ona... No, ale fajna, to znaczy, że zostawię sobie ją.
Swoją drogą, żeby nie było, to nie są Wiktorii szminki, to są nawet jest opakowanie z tej jednej.
Nie, to nie są moje szminki, ja nie mam takiego koloru, naprawdę, uwierzcie mi.
To żeby nie było, naprawdę. No dobra, w takim razie słuchajcie, lecimy do kolejnej rundy, ale jednak zanim to upewnijcie się, że subskrybujecie kanał i tak jak na przykład to zrobiła Julka, Konrad, War i w ogóle wszyscy inni. Więc kliknij też i ty, zaczekamy na ciebie 5 sekund. Masz na to tylko 5 sekund.
5, 4, 3, 2, 1, koniec!
2, 1, czas się skończył, dobra!
Okej, idziemy. Tym razem mam dla ciebie, nie będę tego kłaść na stole, klapki. Jedne są za 360, a drugie za 50.
No, coś ty mi dała, które są te i te?
Enjoy. Tak.
To są które? Drogie czy tanie? <laughs> Czyli mówisz, że jedne są za 360, a drugie są za 50.
<laughs> Tak.
Jedne są drogie, a jedne są tanie.
Tak, to na pewno.
Po zapachu chyba nie ma co.
Będziesz się zakładał? Ale jedne to są japonki.
Wiesz, czekaj, ja ich nie założę. A żeby nie było, jak się nie zginam, to też nie widzę tego, co tutaj mam, bo tu mam jeszcze takie coś mamy. O, chyba coś jest, nie, chyba niewygodne są te klapki jednak, tak mi się wydaje.
A bo ty na odwrót je założysz.
<laughs> To ma sens? O, dobra, to już są bardziej, ale są twarde, ale niewygodne są okropnie.
Aha.
Są beznadziejne. Uważam, że one będą te tańsze. Są takie typowo plastikowe. Nie, one mi się nie podobają. Chociaż może dlatego, że są zbyt małe, to chyba też tak mi się wydaje.
No bo to jest mój rozmiar. <laughs> No bo patrzyłam na swój rozmiar.
Jak twój rozmiar? Jak na swój rozmiar? Czyli te są takie, a gdzie są te drugie?
Tutaj.
Okej, czyli teraz mam tutaj drugie. O, ale te są przynajmniej wygodne. Tak, tylko że one są takie luźne, nie ściskają mnie od góry tak bardzo.
Bo to są japonki. Jak ty ładnie wyglądasz.
Uważam, że te będą tym razem droższe, są takie, nawet ta podeszwa jest taka miękka bardzo. Ja co prawda nie będę przyciskał teraz tam paluchów, no bo w sumie mam skarpetki, ja nie chcę mi się ich teraz ściągać, ale uważam, że te są chyba droższe tym razem. Głównie dlatego, że są po prostu bardziej miękkie i są wygodne. Więc ostateczna decyzja, te są droższe, a te są tańsze. Te są za 50 zł, a te są za 350, 360, już nie pamiętam. Więc to jest moja decyzja, to jest droższe. Wow!
Wow!
Naprawdę?
<laughs>
Z Kelvina to były klapki?
A pokaż mi, chcę też je wypróbować. Ale tam gadasz.
Co, jesteś zadowolona z nich?
No?
Mi nie pasowały.
Mój rozmiar.
No dobra, czyli tym razem Nie zgadłem. A Jezu! No dobra, Wika, szykuj się, teraz ty. Bum! Wika! Czy jesteś gotowa na kolejną rundę i tym razem masz naprawdę coś niesamowitego, bo jedna rzecz kosztuje, uwaga, 6 zł. Dla porównania druga kosztuje, słuchaj, oryginalnie 745.
Aha, okej.
No właśnie. No to w takim razie, kochanie, przymierzaj, zobacz, co to jest, może rozpoznasz nawet. Jestem ciekaw, jak ci to się tutaj uda. Czy masz jakiś pomysł, czy masz jakiś plan, co to może być? I tu masz drugą.
Koszulka.
Koszulka? Uważaj, to jest koszulka. No dobra, to może nie było najtrudniejsze.
Fajne, a tu ma jakiś ten.
Tu ma jakiś nadruk, no. Jak ty to wszystko dotykasz, jak ty to wszystko, kochanie, macasz?
A co ja, jak mam inaczej zrobić?
No ja wiem, no przymierz sobie.
No na pewno.
No czemu nie?
Jak mam przymierzyć?
A, faktycznie nie masz za bardzo jak tego przymierzyć, bo na ślepo to ciężko.
Ale wiesz co, wydaje mi się, że to jest bardziej mięciutkie niż to.
Tak? Czyli tylko tym się kierujesz?
No niczym innym nie mogę.
No, <laughs> no właściwie to tak, no. Zadecyduj, kochanie, ostatecznie, bo...
Wydaje mi się, że tak.
Że ta jest droższa.
Tak. Gruby się. No, kawałek, no to tak. A tu Sinsay. No to tak.
No tak, a tu masz koszulkę za piątkę, szóstkę, przepraszam, a tu masz za oryginalnie 745. Fakt faktem.
To ale z wyglądem to wiesz co, no to ja wolę chyba tą zwykłą czarną, szczerze mówiąc. Co to jest w ogóle?
Grunt, że słuchajcie, udało mi się ją dorwać nieco taniej.
Czas na twoją ostatnią rundę.
O nie, ale masz, słuchaj, punkt, zgadłaś, brawo. Lecimy teraz dla mnie.
Dzięki. Moją ostatnią rzeczą jest mydło.
Mydło! Czy ty sobie żartujesz, kochanie, jak ja mam przetestować mydło?
Tak. A jak ja miałam przetestować koszulkę, albo jak ja mogłam przetestować nie wiem co.
Mogła się ubrać. Co?
Co miałam wcześniej.
Szminkę miałaś fajną.
Ręcznik.
<laughs> No dobra.
Powiem ci tak, jedno jest za 22 zł, a drugie jest za 2,50.
O, wow. No dobrze, i to jest mydło do rąk, rozumiem.
No tak, dobra.
Okej, dobra, to najpierw testuję to. Czy to nie jest zapakowane?
Już.
Teraz mi to wymieszałeś, to ja już nie wiem. W ogóle a to ma ładny kształt, taki okrągły. A to jest takie byle jakie. Chociaż nie, to jest takie duże, więc jak jest duże, to jest pewnie droższe.
<laughs>
Co jest z nim nie tak? Dobra, uwaga.
Ty, ale to nie jest balsam, to nie, to ty musisz to jakoś zmyć.
Ojej, bez kitu.
<laughs> Jak pachnie?
Taką, no tak jak mydło zwyczajne, no ładnie no. Ty, faktycznie to muszę zmyć.
No już.
A, dobra, no to mamy pierwsze mydło w takim razie. To jest mniejsze, więc mam wrażenie, że do tego będzie tańsze, ale ma znowu taki inny kształt, jest takie jak ampułka jakaś w smerfach. O, coś przeskoczyło. Uuu, ale trafiłem.
Już.
Już? Ej, nie wiem, nie czułem tego. No w sumie zapach ma bardzo nie ma podobnego. To ma bardziej intensywny zapach. Zdecydowanie ma bardziej intensywny zapach. Co więcej bakterii usunęło, to raczej nie mam jak sprawdzić. Wiesz co, uważam, że to znacznie ładniej pachnie. Co wy byście wybrali? Czy wy byście wybrali lewe, czy wy byście wybrali prawe? Dobra, biorę ostatecznie, że to ładniej pachniało, więc biorę tą małą ampułkę taką. To jest droższe, a to jest tańsze. Okej?
No i niestety błąd.
Linda jest droższa od Sephory? Niemożliwe. Kłamiesz!
No nie kłamię.
Ale mnie oczy bo...
Nie kłamię.
Jak może to być? Nie! Nie ma opcji, to było droższe.
<laughs> No nie.
Tak? Tak czy nie? To tak czy nie?
No nie.
I przegrałem.
Tak.
No dobra.
Nie no, żartuję.
Wiedziałem! Wiedziałem!
<laughs> Nie no, to od razu widać, które jest droższe.
No, zdecydowanie.
Znowu cię wyrobiłam. O Jezu, ja zapomniałam, że mam ten makijaż.
Tak. No, masz, bardzo ładny. No dobra, słuchajcie, w takim razie mamy remis.
Gratuluję.
Ty zgadłaś, ja zgadłem, brawo Wika, super nam poszło. A wy za ten czas, słuchajcie, kliknijcie sobie tam na pewno jest takie małe okienko, taka mała miniaturka, kliknijcie to palcem i od razu was przeniesie w odcinek, w którym to generalnie jedliśmy tyle sztuk, ile kostka nam wylosowała.
To nie było dobre.
I to było trudne, tak, więc zobaczcie, obczajcie, naprawdę było warto. Do zobaczenia kolejnym razem, trzymajcie się tam, papa, tam, tam, papa!
Do zobaczenia. Do zobaczenia tam! Pa!